Święty Piotrze, apostole, który stoisz na czele Kościoła, w Tobie pokładamy naszą nadzieję i ufność. Ty, który przez całe życie byłeś wierny Chrystusowi, chociaż nieraz przeżywałeś swoje słabości i niepewności, jesteś dla nas nieocenionym przykładem wierności i oddania. Modlimy się do Ciebie z głęboką wiarą, byś wstawiał się za nami w niebie, w obliczu Boga i wspierał nas na drodze naszej wiary. W Twoim życiu objawia się Boża łaska, która potrafi przemieniać serca, podnosić z upadków, oczyszczać z grzechów i przywracać nadzieję. Święty Piotrze, Ty, który najpierw wątpiłeś, a potem stałeś się fundamentem Kościoła, wyproś dla nas moc, byśmy nigdy nie stracili wiary, nawet w najciemniejszych chwilach życia. Twoje życie jest świadectwem Bożego miłosierdzia. Twoja droga była pełna trudnych decyzji, momentów zwątpienia, ale również wierności. Dzisiaj z pokorą modlimy się, byś obdarzył nas tymi samymi darami, które otrzymałeś od Boga. Pomóż nam, byśmy umieli odpowiedzieć na Boże wezwanie z taką samą determinacją jak Ty, mimo naszych słabości. Wstawiaj się za nami, byśmy potrafili w chwilach zwątpienia pozostać wierni Jezusowi, byśmy nie poddawali się w chwilach pokusy, ale zawsze wracali do Niego z sercem pełnym skruchy. Ty, który doświadczyłeś gniewu i bólu, gdy zaparłeś się Jezusa, a potem po szczerej pokucie stałeś się Jego niezlomnym świadkiem, pomóż nam także przejść przez naszą drogę nawrócenia, byśmy stali się silniejsi w naszej wierze. Święty Piotrze, wstawiaj się za nami w każdej sytuacji życiowej, w każdej pokusie, w każdym kryzysie. Ty, który byłeś zwykłym człowiekiem, w pełni ludzkim, pełnym obaw, a jednak odpowiedziałeś na Boże wezwanie do wielkości, spraw, abyśmy my również umieli zaufać Bogu w każdych okolicznościach. Wyproś nam łaskę wytrwałości, byśmy potrafili podążać za Jezusem w codziennych zmaganiach. Ty, który byłeś rybakiem, a potem stałeś się rybakiem ludzi, pomóż nam zrozumieć, że każde nasze działania mogą być narzędziem w rękach Boga, aby szerzyć Jego królestwo na ziemi. Piotrze, Ty, który poświęciłeś całe swoje życie dla Ewangelii, bądź dla nas przykładem oddania i służby. Daj nam siłę, byśmy umieli służyć innym, szczególnie tym, którzy są w potrzebie, bez oczekiwania na nagrodę. Twoja miłość do Jezusa, Twoje oddanie dla Jego misji niech będą dla nas światłem w każdej chwili naszego życia. Wstawiaj się za nami, abyśmy potrafili pełnić naszą misję na ziemi z pełnym zaufaniem do Boga i z sercem otwartym na Jego wolę. Panie, w Twoich rękach składamy nasze życie, nasze problemy, nasze radości i smutki. Modlimy się, byś obdarzył nas wiarą, która pozwala iść naprzód nawet wtedy, gdy droga jest trudna. Święty Piotrze, Ty, który znałeś zarówno chwałę, jak i upadek, bądź naszym przewodnikiem i pomocą w chwilach trudności. Wstawiaj się za nami, byśmy potrafili znieść każdą próbę, każdą trudność, którą przynosi życie, w pełnej ufności w Boże miłosierdzie. Z głęboką pokorą prosimy Cię, święty Piotrze, abyś pomógł nam rozpoznać naszą misję na ziemi. Wstawiaj się za nami, abyśmy potrafili każdego dnia oddać nasze życie w ręce Boga. Pomóż nam być prawdziwymi uczniami Jezusa, aby nasze życie było zgodne z Jego nauką. Ty, który byłeś powołany do pełnienia wielkiej misji, spraw, byśmy i my w naszych codziennych obowiązkach, w pracy, w rodzinie i w społeczeństwie byli świadkami Chrystusa. Ty, który oddałeś życie w służbie Ewangelii, bądź dla nas przykładem wierności w codziennym oddaniu się Bogu. Pomóż nam, święty Piotrze, w naszym codziennym życiu, byśmy potrafili przyjąć każdą łaskę, którą Bóg nam daje, i każdego dnia wzrastać w wierze. Ty, który znałeś gorycz odrzucenia, ale potem doświadczyłeś radości przebaczenia i łaski Bożej, spraw, abyśmy umieli otworzyć nasze serca na Boże miłosierdzie. Wstawiaj się za nami, byśmy potrafili w pełni zaufać Bogu w każdej chwili naszego życia. Święty Piotrze, błogosław nas, abyśmy byli wiernymi uczniami Jezusa, niezłomnymi w wierze, pełnymi miłości dla naszych braci i sióstr.
Niech Twoje wstawiennictwo przyczyni się do umocnienia naszej wiary i do naszego codziennego zmagania się z trudami życia w pełnym oddaniu się woli Bożej. Święty Piotrze, w Twoich rękach składamy nasze modlitwy, nasze tęsknoty i nasze pragnienia. Ty, który poświęciłeś swoje życie Bogu, daj nam serca gotowe na pełne zaufanie w Bożą wolę. W Twoim przykładzie dostrzegamy nie tylko człowieka, ale także Bożą obecność, która przemienia nasze życie. Modlimy się, abyś, święty Piotrze, obdarzył nas łaską, która pozwoli nam porzucić wszelkie nasze lęki, wątpliwości i niepokoje, byśmy mogli w pełni zaufać Panu, który prowadzi nas przez życie. W Tobie, święty Piotrze, widzimy, że prawdziwa siła nie pochodzi z tego, co ludzkie, ale z tego, co Boże. Ty, który wielokrotnie doświadczyłeś swoich ograniczeń i słabości, stałeś się przykładem wytrwałości, zaufania i nadziei. Z każdym dniem coraz bardziej poznawałeś Jezusa, a Twoje życie stawało się pełne Jego miłości. Ty, który byłeś prostym rybakiem, a później stałeś się opoką, na której Jezus zbudował swój Kościół, naucz nas, jak wierzyć w Bożą moc, nawet gdy z pozoru wszystko wydaje się niemożliwe. W chwilach, gdy czujemy się zagubieni, gdy życie stawia przed nami trudne wyzwania, wspomnijmy Twoje słowa. Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. W tych słowach kryje się tajemnica prawdziwego pokoju. Pokój ten pochodzi od Boga, który zna nas doskonale i nieustannie nas prowadzi. Święty Piotrze, wyproś dla nas tę łaskę, byśmy w chwilach kryzysu, niepewności i strachu potrafili stawić czoła wszystkiemu z ufnością w Bożą opatrzność. W Twoim życiu dostrzegamy także piękno w drodze nawrócenia. Ty, który zaparłeś się Jezusa, ale po swoim upadku z pokorą wróciłeś do Niego, daj nam serca, które będą gotowe na prawdziwe nawrócenie. Pomóż nam nie lękać się przyznać do naszych grzechów, by móc doświadczyć pełnego przebaczenia. Ty, który poznałeś zarówno ból odrzucenia, jak i radość przebaczenia, wstawiaj się za nami, byśmy umieli otworzyć nasze serca na Boże miłosierdzie i łaskę.
W chwilach próby i osamotnienia niech Twoje wstawiennictwo będzie dla nas pociechą. Ty, który w obliczu niebezpieczeństw nie lękałeś się pełnić swojej misji, wyproś dla nas siłę do zmagania się z trudnościami. Wiem, że często czujemy się bezradni wobec wielkich wyzwań, które stawia przed nami życie. Jednak Ty, święty Piotrze, dajesz nam przykład, że w chwilach słabości możemy odkrywać Bożą moc. Ty, który nie poddałeś się mimo trudności, jesteś dla nas inspiracją, by wytrwać w wierze i miłości do Boga, nawet gdy droga wydaje się zbyt trudna. Święty Piotrze, patronie wszystkich, którzy wędrują drogą wiary, otocz nas swoją opieką. Pomóż nam zrozumieć, że każda nasza słabość, każda nasza porażka może stać się fundamentem naszej siły, jeśli tylko otworzymy się na Bożą łaskę. Tak jak Ty, mimo swoich upadków, stałeś się wielkim świadkiem Chrystusa, tak i my pragniemy stać się prawdziwymi uczniami, którzy nie boją się przyznać do swoich grzechów, ale wciąż dążą do świętości dzięki Bożej pomocy. Błagamy Cię, święty Piotrze, wyproś nam łaskę wytrwałości w wierze, szczególnie w chwilach, gdy zmagamy się z niewidzialnymi trudnościami. W chwilach, gdy czujemy się zmęczeni i przytłoczeni życiem, wypraszaj nam łaskę pokoju, abyśmy potrafili dostrzec Bożą obecność w każdym momencie dnia. Święty Piotrze, Ty, który z taką odwagą głosiłeś Ewangelię, wyproś dla nas odwagę do wyznawania naszej wiary w każdym środowisku, w którym się znajdujemy. Niech nasza miłość do Jezusa staje się ogniem, który rozświetla ciemności tego świata. Modlimy się, abyś pomógł nam w budowaniu Kościoła, jak Ty zbudowałeś go na fundamencie modlitwy, wiary i służby. Ty, który nie lękałeś się oddać wszystkiego dla Królestwa Bożego, spraw, abyśmy i my potrafili żyć zgodnie z nauką Chrystusa. Pomóż nam, byśmy każdego dnia dążyli do tego, by być lepszymi ludźmi, bardziej pełnymi miłości, pokory i służby dla innych. Święty Piotrze, prowadź nas na tej drodze, byśmy stali się prawdziwymi uczniami Jezusa. Święty Piotrze, apostole i pierwszy papieżu, który swoją odwagą, wiernością i miłością dla Chrystusa stałeś się opoką, na której zbudowany jest Kościół, Prosimy Cię, abyś nadal wstawiał się za nami, abyśmy mogli być silni w wierze, niezłomni w nadziei i pełni miłości. Ty, który przez swoje doświadczenia w życiu codziennym, pełnym trudności, wątpliwości i niepowodzeń, znalazłeś Bożą łaskę, wyproś nam siłę, abyśmy w chwilach trudnych nie poddawali się, lecz ufali w to, że Boża pomoc nie zawiedzie. Święty Piotrze, bądź naszym przewodnikiem na tej drodze, wstawiaj się za nami, byśmy potrafili podążać drogą Bożą z całą naszą siłą. Wielu z nas, tak jak Ty, przeżywa chwile zwątpienia, chwile, gdy nasze serca stają się pełne lęków i niepewności. Ty, który na własnej skórze doświadczyłeś tego, co to znaczy upaść i podnieść się na nowo, ucz nas, jak zaufać Bogu w tych trudnych chwilach. Ty, który po swoich błędach nie zamknąłeś się na Bożą miłość, ale wróciłeś z pokorą, w pełni otwierając serce na przebaczenie. Spraw, byśmy również w momentach naszych słabości nie tracili nadziei. Daj nam wiarę, że zawsze możemy wrócić do Boga, który nigdy nas nie odrzuci, nawet gdy wydaje się, że nasze grzechy są zbyt wielkie. Święty Piotrze, Twoje życie pełne jest świadectwa o miłości Bożej, która nie zna granic. Ty, który szedłeś za Jezusem, mimo że droga była pełna trudności, nauczyłeś nas, że prawdziwa siła leży w miłości do Boga i w wiernym podążaniu za Jego wolą. Dziś, kiedy patrzymy na Twoje życie, wiemy, że nasza wiara nie opiera się na naszym własnym ludzkim wysiłku, ale na Bożej łasce. Pomóż nam dostrzegać tę łaskę w naszym codziennym życiu i pozwól, by była ona fundamentem naszej siły. Ty, który doświadczyłeś zarówno chwil wielkiej chwały, jak i głębokiego upadku, bądź dla nas wzorem w pokorze. Niech Twoje doświadczenie pokaże nam, że każda nasza porażka, każda nasza słabość może stać się punktem wyjścia do głębszej więzi z Bogiem. Uczyń nas, święty Piotrze, gotowymi do przyjęcia pokory, byśmy umieli przyznać się do naszych błędów i nie lękali się z nich wyciągnąć właściwe nauki.
Ty, który mimo swoich grzechów stałeś się mocnym filarem Kościoła, daj nam odwagę, byśmy również potrafili stać się kamieniem w budowaniu Królestwa Bożego na ziemi. Modlimy się do Ciebie, święty Piotrze, abyś wyprosił dla nas łaskę wierności w wierze. W czasach, w których żyjemy, pełnych pokus i rozproszeń, łatwo jest zapomnieć o tym, co naprawdę ważne. Daj nam, prosimy, siłę do wytrwania w wierze, byśmy, podobnie jak Ty, byli gotowi na wszystko, by służyć Bogu. Ty, który porzuciłeś wszystko, by pójść za Jezusem, pomóż nam oderwać się od tego, co nas trzyma i skupić się na tym, co naprawdę istotne, na służbie Bogu i bliźniemu. Ty, który z miłością głosiłeś Ewangelię aż po krańce świata, spraw, by nasze życie również stawało się świadectwem Bożej miłości i miłosierdzia. W chwilach, gdy życie stawia przed nami pytania, które wydają się nie mieć odpowiedzi, przypomnijmy sobie, jak Ty, święty Piotrze, odpowiedziałeś na Boże wezwanie. Ty, który choć miałeś wątpliwości i obawy, zdecydowałeś się pójść za Jezusem, pełen zaufania, że On poprowadzi Cię przez wszystko, co nadchodzi. Daj nam tę samą ufność, abyśmy mimo niepewności podążali za Bożym głosem. Święty Piotrze, otocz nas swoją opieką i wstawiaj się za nami, byśmy nigdy nie stracili odwagi do pójścia za Jezusem, nawet gdy droga jest trudna i pełna wyzwań. Prosimy Cię, święty Piotrze, abyś wyprosił dla nas łaskę wytrwałości w wierze. Ty, który mimo swoich błędów i potknięć nigdy nie porzuciłeś nadziei w Bożą miłość, ucz nas, byśmy również nie poddawali się, ale zawsze wracali do Boga. Święty Piotrze, wstawiaj się za nami, byśmy pełni pokory podążali za Jezusem, nie zważając na trudności, które napotykamy. Ty, który zbudowałeś Kościół na fundamencie wiary, spraw, byśmy i my w swoim życiu stawiali na fundamenty Bożej miłości. Ty, który znałeś gorycz odrzucenia i smutek z powodu swoich upadków, ale także pełnię radości z przebaczenia, spraw, abyśmy nigdy nie zapomnieli, że Boża łaska zawsze jest dostępna bez względu na nasze błędy. O święty Piotrze, miej nas w swojej opiece, abyśmy umieli żyć zgodnie z Ewangelią i budować Kościół na fundamencie wiary, miłości i nadziei.
Święty Piotrze, w Twojej pokorze i odwadze, w Twojej gotowości do nauki i nawrócenia znajdujemy źródło siły. Ty, który poznałeś zarówno upadki, jak i wzrost w wierze, ukazujesz nam, jak ważne jest, by w każdej sytuacji życiowej nie zapominać o Bożej obecności. Modlimy się, byś wyprosił dla nas łaskę pokory, abyśmy, tak jak Ty, potrafili przyznać się do naszych słabości i nie lękali się pokonywać naszych ograniczeń. Święty Piotrze, Ty, który byłeś uczniem, a później liderem Kościoła, bądź naszym przewodnikiem w drodze ku pełnemu oddaniu Bogu. Wstawiaj się za nami, byśmy potrafili iść za Jezusem z pełnym oddaniem, niezależnie od okoliczności. Twoje życie jest przykładem dla nas, że wiara nie jest czymś, co przychodzi łatwo, ale czymś, co wymaga od nas wysiłku, pokuty i wierności. Ty, który w chwilach swojej słabości potrafiłeś wrócić do Jezusa, pomóż nam w chwilach naszych trudności nie zamykać się w siebie, ale otworzyć serca na Boże miłosierdzie. Ty, który nauczyłeś nas, że w każdej słabości jest moc Boża, spraw, abyśmy umieli dostrzegać w naszych upadkach Bożą łaskę, która może przemieniać nasze serca i nasze życie. Prosimy Cię, święty Piotrze, o dar nadziei, byśmy mimo naszych porażek potrafili z nowym zapałem podążać za Jezusem. Święty Piotrze, Ty, który zostałeś wybrany przez Jezusa na kamień, na którym zbudowany będzie Kościół, spraw, byśmy i my umieli być fundamentem wiary dla innych. Ty, który byłeś świadkiem cudów, nauk i męki Zbawiciela, bądź dla nas wzorem wierności w wierze, byśmy nie tylko w chwilach chwały, ale także w trudnych momentach potrafili stać w prawdzie. Twoje życie jest dowodem na to, że prawdziwa siła tkwi w wierności Bogu, nawet w obliczu największych trudności. Wypraszaj dla nas dar nieustannego trwania w tej wierze, niezależnie od tego, co dzieje się wokół nas. W chwilach, gdy zmagamy się z pokusami tego świata, przypomnijmy sobie Twoje słowa: Panie, do kogo pójdziemy? W tych słowach zawarta jest cała prawda. Jezus ma słowa życia wiecznego, a my, idąc za Nim, nie idziemy w pustkę, ale ku pełni życia.
Ty, święty Piotrze, który znałeś pokusę, by zrezygnować, by wycofać się w obliczu trudności, bądź dla nas przykładem nieustannej wierności Jezusowi, który jest drogą, prawdą i życiem. Spraw, abyśmy w chwilach wątpliwości potrafili wytrwać i podążać za Nim, wiedząc, że tylko w Nim znajdziemy prawdziwą wolność i pełnię szczęścia. Pomóż nam, święty Piotrze, byśmy w każdej sytuacji potrafili rozpoznać Bożą wolę, nawet wtedy, gdy wydaje się ona trudna do zrozumienia. Ty, który w pełni zaufałeś Jezusowi, pomóż nam wierzyć, że każda droga, którą nam wyznacza Bóg, jest drogą, która prowadzi do zbawienia. Ty, który byłeś powołany do wielkich rzeczy, mimo swojej ludzkiej słabości, bądź naszym przewodnikiem w odkrywaniu Bożych planów w naszym życiu. Pomóż nam, byśmy, tak jak Ty, byli gotowi odpowiedzieć na Boże wezwanie i pełnić naszą misję w pełnej wierności i oddaniu. Święty Piotrze, bądź przy nas w każdej chwili. Ty, który znasz trudności i wątpliwości, jesteś dla nas przykładem, jak wierzyć w Boże działanie w naszym życiu. Wyproś dla nas łaskę rozpoznawania Bożych znaków, które prowadzą nas do zbawienia. Daj nam wiarę, że nawet w najciemniejszych chwilach Bóg nie opuszcza swoich dzieci. Modlimy się, abyś, wstawiając się za nami, pomógł nam dostrzegać Bożą obecność w każdej sytuacji życia. Prosimy Cię, święty Piotrze, abyś pomógł nam w pełni otworzyć nasze serca na Boga. Ty, który zawsze starałeś się być blisko Jezusa, pomóż nam, byśmy codziennie starali się zbliżać do Pana, szukając Jego obecności w modlitwie, w sakramentach, w naszej codziennej pracy i relacjach z innymi. Ty, który miałeś przywilej bycia jednym z najbliższych uczniów Jezusa, spraw, abyśmy i my każdego dnia pragnęli Jego obecności i Jego miłości w naszym życiu. Wstawiaj się za nami, święty Piotrze, abyśmy żyli w pełni oddani Bogu, gotowi nieść Ewangelię wszędzie tam, gdzie się znajdujemy. Modlimy się, byśmy stali się prawdziwymi świadkami Chrystusa, którzy nie boją się głosić Jego miłości i nadziei, nawet w obliczu przeciwności.
Ty, który całe swoje życie poświęciłeś dla Królestwa Bożego, bądź dla nas wzorem w pełnej służbie i oddaniu. Wstawiaj się za nami, abyśmy w każdej chwili życia potrafili pełnić naszą misję z radością i oddaniem. Święty Piotrze, Apostole Boży, na Tobie Jezus zbudował Kościół, wyciągnij nas z ciemności naszych grzechów i zaprowadź do światła, które daje zbawienie. W Twoich rękach składamy nasze modlitwy z nadzieją, że Twoje wstawiennictwo będzie dla nas obroną i źródłem siły w drodze do świętości. Prosimy Cię, święty Piotrze, abyś wyprosił nam łaskę wytrwałości, byśmy, podobnie jak Ty, potrafili w chwilach próby pozostać wierni Jezusowi, nawet wtedy, gdy nasza droga jest pełna trudności. Ty, który popełniłeś błąd, ale nie załamałeś się, lecz podniosłeś, daj nam odwagę, byśmy umieli przyznać się do naszych grzechów, a potem z ufnością wrócili do Pana, który przebacza i odnawia nasze serca. Błagamy Cię, święty Piotrze, abyś pomógł nam odnaleźć drogę do pełni wiary, nadziei i miłości. Pomóż nam, byśmy każdego dnia dążyli do świętości, z pokorą przyjmując Bożą wolę. Ty, który znałeś wielką radość w byciu blisko Jezusa, ale także wielki smutek, gdy musiałeś zmierzyć się ze swoimi błędami, ucz nas, jak żyć w pokoju, wiedząc, że Bóg nas kocha, nawet wtedy, gdy zawodzimy. Prosimy Cię, święty Piotrze, abyś pomógł nam w każdym momencie życia dostrzegać w nim obecność Boga, abyśmy nigdy nie zapomnieli, że wszystko, co nas spotyka, jest częścią Bożego planu zbawienia. W chwilach, gdy nasza wiara zostaje wystawiona na próbę, przypomnijmy sobie Twoje życie. Ty, który na początku bałeś się, że zginiesz na wodzie, ale kiedy spojrzałeś na Jezusa, podjąłeś ryzyko i poszedłeś za Nim. W tym prostym geście zawiera się prawda, która zmienia nasze życie. Nie ma nic ważniejszego niż zaufanie w to, że Jezus zawsze jest z nami, że On zawsze będzie nas prowadził, nawet w burzliwych wodach naszego życia. Prosimy Cię, święty Piotrze, abyś przypomniał nam tę prawdę, byśmy nigdy nie wątpili w Bożą pomoc, byśmy z odwagą szli tam, gdzie On nas prowadzi. Święty Piotrze, patronie Kościoła, wstawiaj się za nami, abyśmy potrafili budować wspólnotę wierzących z jednością i miłością, opierając nasze relacje na Chrystusie.
Ty, który byłeś liderem w trudnych czasach, wypraszaj nam łaskę jedności, abyśmy w obliczu współczesnych podziałów umieli zjednoczyć się w wierze i miłości. Błagamy Cię, święty Piotrze, abyś wspierał nas w dążeniu do pokoju, jedności i świętości w naszym Kościele, byśmy stawali się prawdziwymi świadkami Chrystusa na ziemi. W ostatnim akcie naszego życia, gdy staniemy przed obliczem Boga, prosimy Cię, święty Piotrze, o pomoc. Ty, który trzymałeś klucze Królestwa Niebieskiego, bądź naszym orędownikiem, abyśmy pomimo naszych upadków i błędów mogli wejść do nieba, gdzie już na zawsze będziemy w obecności Boga. Wstawiaj się za nami, abyśmy pełni nadziei mogli patrzeć w przyszłość z radością, wiedząc, że Pan nas prowadzi ku zbawieniu. Modlimy się, aby Twoje wstawiennictwo wyjednało nam łaskę pełni życia w Chrystusie, tak jak Ty żyłeś i oddałeś swoje życie dla Jezusa. Niech nasze serca będą pełne miłości do Boga i bliźniego, tak jak Twoje było, święty Piotrze. Prowadź nas ku świętości, ku pełni życia w Bogu, ku pełni zjednoczenia z Jego wolą. Dzięki Twojej opiece i modlitwie stajemy się silniejsi w wierze, w nadziei i miłości. Na zakończenie tej modlitwy prosimy, święty Piotrze, o Twoje błogosławieństwo, abyśmy potrafili żyć w pokoju, z ufnością w Bożą miłość i z pełnym oddaniem naszej misji na ziemi. Udziel nam mocy, byśmy jak Ty stali się prawdziwymi apostołami Chrystusa, gotowymi głosić Ewangelię każdemu człowiekowi, którego spotkamy na naszej drodze. Amen.